Wędrujemy sobie uliczkami Sarajewa, sklepiki z takimi ubrankami bośniackimi czy serbskimi. Ale i inne też są. O Jezus, jak głośno. No i oczywiście wszędzie meczety. Tu jest z jednym minaretem, tam jest drugi, z jednym też. Tam są takie uliczki, może tam wejdziemy. Ojejku, to jest jeszcze więcej gołębi niż u nas w Krakowie. Masakra. Fuj. Ale dużo? Niesamowite. Chłopaszek sobie tam stanął, a one na niego fruwają. Pełno kafejek, pełno sklepików. Ludzie sobie robią zdjęcia. Powiedzcie mi, co to jest, bo nie wiem. Trzeba, trzeba kupić jakiś magnes, nie? Z Bośni. Idziemy zobaczyć jeszcze tutaj. Jakieś takie pierdółeczki są. No, ale chińskie labubu też jest. No tu mamy koszulki i mamy i, i mamy magnesy. Kurczę, nie mogę się wygadać. No to trzeba poczynić jakiś zakup z Sarajewa. No to do następnego.